Kurczę, słońce chyba nawet wychodzi. Pogoda się robi, więc dobrze, moja furo marzeń, zawieź mnie gdzieś, gdzie jest słońce. Przetestujemy Cinerace'a 20. Gdziekolwiek. Może być Floryda.
Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane.
Czekaj, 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 czekaj. Wygląda jak hasło do jakiegoś maila. Cinerace 20 w wersji O3. Nowy Cinerace, bo różni się od poprzednika nie tylko tym, że ma innego VTX-a, ale również kilkoma ciekawymi rozwiązaniami. Sama konstrukcja jest praktycznie taka sama. Dakty składają się z dwóch połówek, silniki skierowane w dół, silniki 1203 4850 kW, dron zasilany z baterią 4S, kamerka z przodu, odbiornik z tyłu, LEDy dookoła, antenki wystają, no łup jak łup. Co go jednak odróżnia, to ta tutaj mała kropeczka, dokładnie w tym miejscu. To jest moduł GPS. Jego umiejscowienie również pokazuje nam, że nie do końca producent myśli o tym dronie jako o dronie, do którego można podpiąć sobie zewnętrzną kamerę, bo ten dron nie ma uchwytu na taką kamerę. Czym te dakty różnią się od starych, bo wedle Flywoo nie są one wymienne. No więc różnią się wycięciami. Tutaj jest miejsce, w którym widać port USB, port USB z Airunita, a tutaj to mniejsze wycięcie jest na wepchanie tam pensety długopisu czy czegokolwiek po to, żeby zbindować z goglami i z radiem. Nie każdy kabel USB wejdzie w to miejsce, ale na szczęście tutaj Flywoo dołączył nam coś takiego, co wchodzi raczej bez problemu. O trójka nie potrzebuje zasilania do tego, żeby zgrać z niej materiał, co jest fajne, bo dron się nie grzeje, sama O trójka się nie grzeje, a materiał mamy dostępny. Fajne też jest to, że nawet jeśli z jakiegoś powodu jakimś magicznym cudem zapomniałbyś odpiąć kabla, to nawet uzbrojenie drona tutaj nie sprawi, że coś sobie obetniesz. A są drony, nie umniejszając <clears throat> Avata, gdzie podpięcie kabla USB czy nawet samo zostawienie otwartej klapki powoduje, że Dron sam się okalecza. W ogóle świetne jest to, że w zestawie z tym dronem jest dołożona karta pamięci. I to nie byle jaka, bo szybka karta SanDiska o pojemności 128 GB. Sama O3 ustawiona jest w ten sposób, żeby materiał nagrany na niej od razu dał się wystabilizować w Gyroflow. Także jest szerokość wide, 4K 60 klatek i wyłączona stabilizacja obrazu, ta wbudowana w O3. Domyślnie pliki zapisywane są na karcie pamięci, nie ma do niej dostępu, nie ma jak jej wyciągnąć, ale właśnie dzięki temu kabelkowi dostęp do tego na komputer jest praktycznie natychmiastowy. 128 GB pozwala na zapisanie ponad 2 godzin materiału 4K 60. No ekstra. Ten GPS jest wielkości paznokcia, a tak naprawdę nawet mniejszy od mojego paznokcia na kciuku. A ja nie mam jakichś wielkich łap. Mam krótkie paluszki, tak się może wydawać, ale nie mam jakichś wielkich łap. Jest on strasznie mały i o dziwo całkiem skuteczny. Fixa GPS dron łapie, przynajmniej w taką pogodę jak dzisiaj, kiedy mimo że było mroźno, to niebo było bezchmurne, piękne, błękitne, słoneczne. Fixa łapie w kilkanaście sekund. Po tych kilkunastu sekundach mamy przynajmniej 6 satelitów i dron pozwala wystartować i używać z funkcji Rescue. Kiedy poczekasz trochę dłużej, około minuty, satelitów może być nawet w okolicach 20. Dron lata na 4S-ach i lata krócej niż poprzedni. Przynajmniej ja latałem tą pierwszą wersją z Cinerace'em, ten co nawet nie miał LEDów dookoła. Trzeba sobie było założyć. I tam z Naked GoPro bez problemu osiągałem wyniki na poziomie 10 minut. Ten lata sporo krócej. Nie mam tych 900 LIHV ze względu na to, jak to LIHV po prostu wzięła i spuchła, ale na 750 LiPo z BetaFPV, tej, która ma 80, 95C, tak, 95C, dron lata w okolicach 5 minut. Z włączonym nagrywaniem przy ujemnej temperaturze okolice 5 minut. To sporo mniej, ale również nie jakoś dramatycznie mało. Chociaż wolałbym, żeby to było bliżej 10. Pewnie osiągalne z innym ogniwem. No ale najważniejsze, jak to lata? Czy jest tak precyzyjny jak poprzedni? Czy można go nazwać królem precyzji? No jest precyzyjny.
Dzięki tym szybszym silnikom 4850 kV, a nie tam było chyba coś w okolicach 3000, faktycznie ten dron lata lepiej. Kiedy latam nim z małą baterią, mam tu na myśli 450 LiHV od GPRC, czas lotu to w okolicach jest 2,5 minuty, może 3 minut, ale lata on bardzo żwawo, sprawnie, zrobi split S-a, zrobi power loopa, wyciągnie się z power loopa przede wszystkim, co nie jest takie oczywiste z dużą baterią typu 900 mAh, bo zdarzyło się po prostu mi zaryć w ziemię. Propłosz jakiś delikatny jest, ale absolutnie nie taki, który by dyskwalifikował tego drona. On nie nadaje się do ganiania samochodów, do ganiania rowerzystów pewnie <laughs> nawet się nie nadaje, ale jest zwinny, sprawny, bardzo przyjemny w lataniu. Kiedy założy się tutaj okolice 800 mAh, jest sporo wolniejszy i wtedy nie ma w ogóle mowy o jakimś freestylu, ale nie przeszkadza to być temu quadowi wtedy bardzo precyzyjnym. Ja bez najmniejszego problemu wlatywałem w otwory, w które bym się może nie to, że bał, co obawiał wlecieć większym dronem i bez najmniejszego problemu wlatuję w samochód, zawracam w tym samochodzie i wylatuję z niego. Przeciskam się między szczebelkami drabinki, lecę pod ławką, pod wieloma ławkami. No tak, jest tak precyzyjny, przynajmniej w mojej opinii, jak jego poprzednik, jak ten ze słabszymi silnikami. Trzeba jednak wspomnieć, że od poprzednika odróżnia go również brak Bluetootha. Mi się bardzo podobało, że mogłem sobie telefonem pozmieniać funkcje, nie musząc podłączać tego pod komputer. Żadnych dongli, żadnych udziwnień, tu po prostu był Bluetooth i to działało i ja to lubiłem. Teraz tego nie ma. Ale wydaje mi się, że jest to temat do rozwiązania, ponieważ kiedy spojrzeć pod Betaflighta, to tu jest 6 UARTów. No świat i ludzie, tu sobie można takie bzdury popodpinać, że głowa mała. A, w ogóle, bo LEDy też są na UARcie. Ten back, który tutaj jest zamontowany, różni się od tych poprzednich, ponieważ wcześniej mieliśmy tutaj przełączniczek lewo, prawo, cyk, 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 cyk i LEDy albo świecą, albo nie świecą, w zależności od tego, czy ustawiliśmy 5 V czy 12 V. Teraz włącza i wyłącza się je z aplikacji. GPS Rescue działa jak należy, czyli po wciśnięciu przycisku na aparaturze, ja sobie ustawiłem tutaj na C1, on natychmiast poziomuje się, odwraca, podnosi i dzida do domu. Wygodne. No po prostu wygodne. Próbowałem tego kilkukrotnie i trzeba mieć na uwadze, że nie ma tutaj Betaflighta 4.4 domyślnie wgranego, tylko 4.3.1, więc on nie wyląduje pięknie, a bardziej disarmuje się, czyli spadnie. Nie pytajcie, skąd wiem.
No i w takie bezchmurne niebo jak teraz, kiedy dron sobie po prostu leży na ziemi, informacje o tym, że są satelity gdzieś tam na niebie. A, złapiesz ostrość? Jest. 5 satelitów złapał dosłownie w kilkanaście sekund. Tu jest woda. Tu jest dron. I tego i inne drony można kupić na stronie fpv.pl, bo tak, to jest nowy adres mojego nowego sklepu. I sklepy teraz są dwa. Znowodronach.pl i fpv.pl. Migrujemy z jednej spółki na drugą i powoli będziemy tam sobie transferować towar. A wszystkie nowe dostawy będą pod fpv.pl. Coś się naładowało. Cena tego drona to ponad 2,5 tysiąca złotych. I tak może się to z jednej strony wydawać dość dużo. Ciężko kupić sprzęt o tych możliwościach, gotowy do nagrywania 4K 60 z GPS-em, stabilizacją i pamięcią 128 GB za podobne pieniądze. Tyle to po prostu teraz kosztuje. W tym odcinku to na tyle. Dzięki za oglądanie i do następnego. Gumowych drzew.